Z tej strony Krzysztof Wojczal, witam Was na moim kanale i zapraszam na mojego bloga krzysztofwojczal.pl. A tym razem krótki komentarz dotyczący ostatnich wydarzeń na Ukrainie i zmasowanego ataku rakietowego na Ukrainę ze strony Federacji Rosyjskiej, który to w zasadzie odciął ten kraj od dostaw prądu. W dużej części zaatakowano infrastrukturę krytyczną w zakresie energetyki krajowej i takie przemyślenia na gorąco z tego tytułu. Zobaczcie Państwo, jak dzieje się powoli wszystko to, o czym pisałem jeszcze przed wojną w kontekście przewidywania ewentualnego konfliktu polsko-rosyjskiego, bo to był taki kontekst dotyczący też w zasadzie krytyki armii nowego wzoru, ale generalnie też w tych tekstach pisałem, jakie mam własne stanowisko, jaki mam własny pogląd na ewentualny przebieg wydarzeń w przypadku tego rodzaju konfliktów i rzeczywiście obserwujemy po pierwsze, że, a o tym pisałem, że Rosjanie po prostu nie wyszli mentalnie z XX wieku i dokonują rzezi ludności cywilnej, dokonywali planowej eksterminacji ludności, mieli czarne listy, listy śmierci, można tak to powiedzieć. No a teraz atakują infrastrukturę krytyczną w środku zimy, co może wywołać klęskę humanitarną na Ukrainie i co oczywiście będzie uderzać w to państwo i jego zdolności do utrzymywania się w wojnie i jego potencjał również, to się wszystko będzie przekładało na kwestie militarne. To ma również uderzyć, w mojej ocenie, w społeczeństwo ukraińskie, zmęczyć je wojną i powoli zacząć przygotowywać społeczeństwo ukraińskie do wywierania presji z uwagi na niezadowolenie, na właśnie te braki ciepłej wody, ogrzewania, prądu. To wszystko ma zmusić ukraińskie społeczeństwo do wywierania presji na władzy, do tego, by ta uległa Rosjanom. I teraz pytanie jest, co chcą osiągnąć Rosjanie? Czy oni chcą, rzeczywiście dążą do jakiegoś porozumienia, które byłoby, jak już często powtarzałem, moim zdaniem porozumieniem tymczasowym i tylko prowadzącym tylko i wyłącznie do tego, że Rosjanie odbudowaliby swój potencjał militarny konwencjonalny i zaatakowaliby Ukrainę jeszcze raz. Czy też ma to doprowadzić do wywarcia takiej presji na ukraińskie władze, by te były zdolne do całkowitej kapitulacji, co teraz dzisiaj trudno sobie wyobrazić. Niemniej podtrzymuję stanowisko, że Rosjanie teoretycznie, pytanie w jakim czasie, ale teoretycznie mogą przeprowadzić milionową mobilizację, jeśli chodzi o armię, dozbroić te siły zbrojne. Zresztą każdy mówi, no ale skąd wezmą sprzęt dla tych żołnierzy? Problem jest taki, że nikt tak naprawdę nie wie, ile jest sprzętu w rosyjskich magazynach. Po pierwsze dlatego, że nie wiadomo, ile z tego rozkradziono, ale po drugie, i tu powołam się na moją ostatnią rozmowę z Bartkiem Wypartowiczem z Defense 24, gdzie on wskazywał taki przykład. Zresztą pozdrawiam bardzo Bartka serdecznie, bo się widzieliśmy na festiwalu książki geopolitycznej. Podawał przykład, że to chyba były jakieś T-80 czołgi czy coś w tym rodzaju, że tak naprawdę szacunki są trzy, że wyprodukowano ich mniej więcej 8 tysięcy, albo druga wersja między 10 a 12, a trzecia wersja 14 tysięcy. No to między 14 tysięcy a 8 tysięcy to jest 6 tysięcy sztuk czołgów. 6 tysięcy sztuk czołgów to w zasadzie na zachód od Rosji nie ma w całej chyba Europie tyle łącznie. Tak więc ten margines błędu jest przepotężny, jak widać. I teraz pytanie jest, jakie liczby są właściwe i jednocześnie czy ten sprzęt był właściwie konserwowany, czy nie był właściwie konserwowany, czy został rozkradziony, czy nie został rozkradziony. Tego nie wiadomo. Niemniej wydaje mi się, że Rosjanie są w stanie stworzyć bardzo dużą armię jeszcze w przeciągu paru lat. Do tego będą zdolni, która będzie wyposażona, no może nie jak nowoczesna armia zachodnia, ale jednak będzie wyposażona w odpowiedni sprzęt, by pokonać stronę ukraińską. I w tym kontekście być może to uderzanie w społeczeństwo ukraińskie ma zmiękczyć państwo, czy zmiękczyć Ukraińców na tej płaszczyźnie, a jednocześnie przygotowywać podłoże pod ofensywę militarną. Jak będzie, dopiero to zobaczymy. No ale widać już, ja też o tym pisałem właśnie jeszcze przed wojną, że pierwszym uderzeniem, pierwszym celem w przypadku wojny dla ukraińskich pocisków będzie infrastruktura krytyczna. Na Ukrainie tak się nie stało, z tego względu, i to już chyba Wam powiedzą wszyscy specjaliści obserwujący to, co się działo i włącznie z wojskowymi, to, co się działo na Ukrainie i jakie wyciągnięto wnioski, że armia rosyjska nie przygotowywała się wcale do wojny. To znaczy oni myśleli, że to będzie specjalna operacja obalenia władzy i armia ma tylko wejść po to, żeby zademonstrować swoją obecność na Ukrainie, bo po 3 dniach już będzie władza prorosyjska i nie będzie żadnej wojny. I stąd tak marne przygotowanie tych jednostek, stąd nieprzygotowanie w ogóle odpowiedniej ilości wojska do uderzenia na tak szerokim froncie. Stąd w pierwszych tygodniach walk tak niefrasobliwe postępowanie dowódców rosyjskich, żołnierzy rosyjskich, maszerowanie bez ubezpieczenia w kolumnach, gdzie całe były niszczone wbrew procedurom, jakby postępowanie wbrew procedurom własnym i wbrew szkoleniom. Często przecież wojskowi podkreślali, że wojsko rosyjskie działa w zupełnie inny sposób niż ćwiczono, niż to robiono choćby w Syrii. Także widać, że w tej chwili widać, że po prostu ten ostrzał rakietowy jest prowadzony tak, jak powinien wyglądać od samego początku. To znaczy, jeśli planujemy wojnę, no to możemy przypuszczać, że ta wojna się będzie przedłużać, a jeśli tak, no to chcemy po zniszczeniu celów militarnych natychmiast zniszczyć cele infrastruktury krytycznej w danym państwie, żeby je po prostu mocno osłabić. Tego Rosjanie nie zrobili, zrobią to dopiero teraz. Ale skoro robią to dopiero teraz, to widać, to pokazuje, że w wojnie z innym państwem, na przykład z Polską, oni by po prostu by to robili. Teraz pytanie, czy nasza obrona przeciwrakietowa, przeciwlotnicza byłaby na tyle skuteczna jak ukraińska choćby, ale powinna być jeszcze bardziej skuteczna i obroniłaby naszą newralgiczną infrastrukturę krytyczną. W tym celu powinna mieć odpowiednie systemy przeciwrakietowe w odpowiedniej ilości. I tutaj jakby ja uderzałem, że powinniśmy zwiększać ilość takiego rodzaju systemów, natomiast w koncepcji Armii Nowego Wzoru było o tym, że te systemy są zbyt drogie, żeby w nie inwestować i lepiej w nie nie inwestować. No i no jak widać, podobnie zresztą temat marynarki wojennej. No drodzy Państwo, ktoś mówi, że ona nie jest potrzebna, bo Ukraina to pokazuje. Ukraina pokazuje zupełnie co innego, to znaczy w związku z tym, że Ukraina nie posiadała marynarki wojennej, miała jeden okręt remontowany chyba nawet, czy modernizowany, także on nie był nawet zdolny do podjęcia walki, jeden większy okręt, który dokonano samozatopienia. Natomiast w tej chwili, gdyby nie postawa Turcji, interesy tureckie i presja ze strony Turcji, która może zamykać cieśniny tureckie na Morze Czarne, gdyby nie postawa Turcji, to co jest na względzie, to są względy polityczne czysto, to Federacja Rosyjska zablokowałaby eksport całkowicie, eksport z ukraińskich portów, eksport żywności do Afryki czy tam Bliski Wschód i Ukraińcy pomimo posiadania systemów przeciwokrętowych położonych na lądzie nie byliby w stanie temu przeciwdziałać. Zatopili jeden czy dwa okręty, czy może uszkodzili jeden zatopili, no i co z tego, ale cele w skali strategicznej, w skali zneutralizowania potencjału danego państwa do prowadzenia eksportu, do czerpania zysków, no to zostało zneutralizowane przez flotę rosyjską i gdyby nie postawa turecka, gdyby nie presja turecka, to Rosjanie by wciąż blokowali te porty. Także tak to sprawa wygląda. I tak to należy moim zdaniem postrzegać. Także dzieje się powoli wszystko to, czego obawialiśmy się przed konfliktem, czy obawiały się osoby, takie jak ja, które wiedziały, że Rosjanie, nawet jeśli przegrają w krótkim terminie, w przeciągu tygodnia czy dwóch poniosą duże straty, to będą prowadzili wojnę aż do zwycięstwa i będą zdeterminowani, żeby tą wojnę wygrać i będą tą wojnę przedłużać. I tak się rzeczywiście dzieje, więc państwo nie może być przygotowane na 2 tygodnie walk. Musi być przygotowane na długą wojnę i musi demonstrować to przygotowanie na długą wojnę. Znaczy przeciwnik musi wiedzieć o tym, że jesteśmy na to gotowi. Jeśli widzi, że jesteśmy gotowi na 2 tygodnie, to on wytrzyma jeden dzień dłużej i w związku z tym, że będzie mógł wytrzymać jeden dzień dłużej, to nas zaatakuje. Tak więc nie można do tego tak w ten sposób podchodzić. Tyle jeśli chodzi o ten krótki komentarz. Już widzę, że tak wyszło 10 minut, a miało wyjść krócej. Na tą chwilę to tyle. Właśnie przed chwilką nagrałem materiał, wywiad z Dominikiem Hejem, specjalistą od polityki węgierskiej. Niezwykle ciekawa rozmowa, szkoda, że musieliśmy ją kończyć dość szybko, ale już teraz ją zapraszam Was na nią, prawdopodobnie jutro ją opublikuję. No a jeśli podoba Wam się to, co tutaj robię na kanale, cenicie ten kanał, to zapraszam do wsparcia na patronite.pl / Krzysztof Wojczal. Myślę, że warto, zwłaszcza że na naszej grupie wewnętrznej na Facebooku dla patronów zamieszczam też dodatkowe materiały, były już opublikowane 2 Q&A, których tutaj nie ma na YouTubie. No i dzisiaj też opublikowałem tam materiał, no taki bardziej jeśli chodzi o opisanie wrażeń takich subiektywnych moich przemyśleń związanych z ostatnimi tygodniami, z tą całą otoczką, też z debatami, które miały miejsce. No trochę poopowiadałem, bo dużo się teraz u mnie dzieje, także wydaje mi się, że warto było takie rzeczy poruszyć i opublikować, a teraz zbieramy wspólnie z patronami pytania na kolejny materiał Q&A. Jeszcze nie wiem, czy on będzie otwarty, w kanale otwartym, czy jeszcze będzie tylko i wyłącznie na grupie naszej, ale no zobaczymy, jakie będą pytania, zobaczymy też, jaki to będzie zakres czasowy, żeby to wykonać. Także myślę, że warto. Zapraszam jeszcze raz na Patronite'a. Pozdrawiam i do usłyszenia.